Szybko, szybko, bo czas leci. Cześć! Z tej strony Dorota F.
Małgorzata S.
Y, mamy przed, dla Państwa y, nowoczesną piosenkę o trudnej miłości Dorotki do kotka. <laughs> Specjalnie dla Was.
Tak, kochani, dla Was.
Dajemy. One, two, three! I tam dalej. <laughs>
Miało być powaga i w ogóle, nie? I rozwaga.
E,
Miało się rymować, kontrolować. A znowu śmiechy, chichy, prychy.
Do swojej kichy. Dobra. Nie, nie ma. Jedziemy. Jedziemy z koksem. Wiesz, no.
Spoko ludzi, to Dorota, <laughs> wiecie, kto to, jak to się zachowuje.
Dobra. Dorotka. Teraz jest jakoś tak ciężej. Teraz mam tremy po pierwszym koncercie.
Kochani, bo wy nie jesteście pierwsi.
Bo byli też już pierwsi, wy jesteście drudzy.
jesteście. Wy jesteście drudzy wyjątkowi, niepowtarzalni.
Takich dwóch drugich nie ma jak
Nie ma, po prostu nie ma, jest po prostu bosko.
Dobra.
No i <clears throat> będzie, będzie, <laughs> będzie, zobaczycie, będzie i będzie.
Będzie tak, będzie. Będzie tak, będzie, że będzie.
Będzie dobry dzień.
Dobry dzień, dobry dzień. To twoje radio. Hello, hello.
Hello, hello. Po prostu
Dobra. Nie, jedziemy z koksem.
jedziemy. Może siedzimy, śpiewamy. <laughs> Jak uważacie? Chociaż
Ja się zakryję. Dobra.
śpiewamy.
Dorotka, Dorotka, Dorotka. Ma ochotę.
Nie, spoko, czekaj. Jeszcze raz. Trzy, cztery.
Dorotka, Dorotka, Dorotka ma ochotę zrobić ci kotka. Dorotka, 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 zrobimy to dzisiaj.
Nie, to dziś bez młotka od kotka. Czujesz to?
E, pierwsza zwrotka.
Raz poszła w lesie na spacer i zgubiła swój półpasiec, więc poszła do doktora, który dał jej
pół wora.
Dodał, dał, to bez różnicy. Tak, taki sam chuj wielki.
W drodze do apteki smażyła sobie steki, nuciła sobie z dala, jak szła do kowala.
I
Pizda dupa dwa chuje, a ja się tu zapisuję, bo mam w gaciach szczura i zaraz wygryzie mi sznura. Oh yeah!
Dorotka, Dorotka, Dorotka wróciła od swego kotka, wybiegi,
robiła z nim Posrała się po same pachy, o, o, jak gili gili.
I pachy nie zaszyła.
A pachy były kudłate jak starej pies twojej rasy.
Twojej rasy.
Twojej, dawaj karty.
Arabeska.
Arabeska w kartoniku leżała sobie w śmietniku. Przyszła Dorotka i wypiła dzbanek litrowego Wina.
wina.
Zachciało jej się kasztana, więc poszła do banana. A banan i bocian mieli w stodole
kota. A kot poszedł na ścianę
i zrobił wielkie Pejzaże!
gały. Wielkie
pejzaże! O!
To jest ten
pejzaż.
Nie, spoko. Sąsiad bociana poprosił. Chodź ze mną do Gosi. Chodź. Bo tam sąsiedzi są. A Gosia w piecu dawała i po garze srała, a później ludzie z tego jedli. Tak dawała ostro, że dupa jej się zrosła. No tak ogólnie to jej się dupa zesrała, a nie zrosła, nie?
Patrz, Darek Zawadzki plus Dorota Marciniak.
To nasze rysunki.
Jaki zbieg okoliczności po dzisiejszym dniu z Darkiem.
Dorotka z pomocą wleciała i jej dupę posrzywała. I refren.
Małgorzata.
Dorotka z pomocą wleciała. Co?
Tam w, nie wiem, w którymś worku powinny być jeszcze moje letnie ciuchy, tam białe spodnie, jakieś bluzki.
Przerwałam.
Mam wziąć?
Jak będą, to znieść na to.
Dobra! Przepraszamy za usterki, po prostu kobieta.
To się nie powtórzy.
Okno!
Bezczelnie.
Zara!
Bezczelnie po prostu nam przeszkadza. To jest po prostu hańba, wstyd i ogólnie wszystko. Dorotka, Dorotka, Dorotka ma ochotę pociągnąć ci kotka. Ci też. Wszystkim wam wszystkim.
Pociągnęła i się zatkała.
Be, bo sperma jej się w sobie wleciała. Do gardła.
Jej się w sobie, to bez różnicy dla Dorotki, nie?
Bo nie ma migdału, więc się przelała.
Wlała, zlała, wyrwała.
Chyba twoje starsze potomstwo.
U, moja ratorośl. <laughs> Dobrze mówię? Rat, rat, ra, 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 ra.
Rato, rato,
Ratatutuj, ratatutuj, <laughs> ratatuj.
ratorośl?
Ratorośl, ratorośl.
<laughs> Starsze.
Starsze albo młodsze.
Rato, ratorośl.
W domu.
A się... Zrobiłabyś sobie loda?
<laughs> Wiecie co? Loda? To moja mała ratorośl. Babcia Halinka ją tam ciąga. Bo słyszę pomalutku, pomalutku, pomalutku.
Ciąga. Ciąga. Ciąga.
No to teraz skończymy, nie? Ten wspaniały, ten koncert nasz. Jesteśmy tak zmęczone, wyczerpane. Pamiętajcie, my nie jesteśmy gwiazdami. Gwiazdy są na niebie. <laughs>
My jesteśmy po prostu tylko sławne.
Nie.
Nie?
Ja uważam inaczej, my jesteśmy ludźmi, tak samo jak i wy. Kudłatymi na dodatek. Ale teraz jesteśmy ogolone.
Którzy się nie golą. Ale ja mam ogolone, widzicie? No, po wczoraj, wczoraj, nie?
Ja wam bym też pokazała. Wczoraj. <laughs> Haha, wy wiecie, co się wczoraj działo?
Tu mi tak przewiało, że... Co się wczoraj działo?
Dorota tak się wczoraj szturcha. <laughs> A czemu ci... Przecież tego nikt nie będzie widział. Dorota, powiedz, co ty wczoraj robiłaś?
Się bździłam, dziękuję. <laughs>
Czemu ci kolana bolą? <laughs>
Przepraszam za usterkę.
Kolana bolały i się obtarły.
No nie!
Upadła, bawiła się z Alicją na podwórku. Poleciała po prostu na kamienie, aż Jezu, krew jej leciała strasznie.
Dlatego mam ciekawę, żeby nie pokazać wam, nie? Bo ona ma po prostu święta cały rok.
No, to jest po prostu
<laughs>
gwiazdki.
Z nieba zleciały na ziemię!
Gwiazdki. Aż <laughs> słyszycie to? <laughs> Drgało.
Bo akurat jak mówiłam, to zlatowały i... <laughs>
Ja jak będę się śmiała tak jak Dorota, ja się zasłonię. Ja tak nie wyję. Posłuchajmy śpiewu Doroty. Jest miło. Brawo. Może skończymy, bo Dorota tym tonem, tym piękną mową was żegna.